Co się dzieje ze złotem? Czy złoto, szanowni państwo, zawali się pięćdziesiąt procent? Jak wiemy, mamy wielką korektę ceny złota. Cena złota do dolara amerykańskiego, proszę zobaczyć, na tym wykresie spadła z prawie dwa tysiące osiemset na dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy. Czy jest się, y, czym bać, y, czy jest się czego bać, y, w sytuacji, gdy na przykład, y, takie, y, no, rzeczy jak Bitcoin bardzo mocno rośnie, prawda? Proszę zobaczyć, tutaj mamy Dogecoin. Ja ciągle się, ja ciągle mówię i tłumaczę to ludziom, że pamiętajcie, no może i Dogecoin, y, rośnie, y, z zero przecinek dziewięć centów, zero przecinek zero dziewięć dolara na, y, czterdzieści centów, to jest bardzo dużo, dosłownie w chwilę, prawda? Tutaj w kilka, y, tu trzynastego października Dogecoin kosztował, e, dziesięć centów, przed chwilą to było czterdzieści centów, więc na Dogecoinie, e, jeżeli ktoś kupił Dogecoina w październiku, to mógł, e, sprzedać go po czterystuprocentowym zyskiem. No tak, szanowni państwo, tak to się dzieje, no ale ludzie zapominają dodać, że jeszcze jest do tego, e, nie, setki tysięcy innych kryptowalut i nigdy nie wiesz, która kryptowaluta akurat wybije, y, do góry. Taka to jest rzeczywistość, prawda? Pamiętajmy o tym, że tak, to prawda, Bitcoin, y, także rośnie, prawda? Bitcoin, y, także, y, drożeje i to bardzo mocno, ale to nie znaczy, że to jest coś lepszego niż złoto. Y, oczywiście, teoretycznie łatwiej go sprzedać, łatwiej to, łatwo... No ale to jest, y, dla s-, lu-, ludzi, y, znaczy łatwiej sprzedać na górce, no ale dla ludzi, którzy nie rozumieją internetu, no to <laughs> łatwiej się ich okrada wtedy, prawda? Większość starszych ludzi po prostu zostanie okradzona, ale nawet i młodych ludzi. Dzisiaj przeczytałem artykuł, że jakaś dwudziestojednolatka przesłała jakiemuś młodemu biznesmenowi dwa miliony złotych, prawda? Oczywiście robił ją w jajo. Nie wiem, skąd ta dwudziestojednolatka miała dostęp przez kilkanaście miesięcy do wolnych dwóch milionów złotych. No raczej sama ich nie zarobiła, bo gdyby zarobiła sama te pieniądze, no to pe-, pewnie by rozumiała, co robi, e, więc raczej miała skądś te pieniądze, nie wiem skąd, prawda? Dwa miliony złotych to jest dużo. No i tak właśnie się dzieje z wieloma ludźmi starszymi, ale też widzicie młodymi, dwadzieścia jeden lat to jest bardzo młody wiek, e, t-, takie osoby nie znają świata poza świata, e, poza światem, w którym był internet, w którym, e, by-, były te wszystkie, szanowni państwo, platformy. No ale i tak da się wrąbać w coś takiego, tak? Więc złoto złotem, prawda? Jak masz złoto, to masz złoto i pamiętajmy o tym, szanowni państwo, że złoto też makabrycznie wzrosło. Proszę zobaczyć, co się przecież stało ze złotem. Złoto wzrosło dramatycznie. Tutaj ten bitcoin trochę wzrósł, no ale złoto Proszę zobaczyć, no, od e, października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrosło tysiąc dolarów od uncji, tak? Czyli więcej niż pięćdziesiąt, więcej niż pięćdziesiąt procent, no bo złoto kosztowało, tutaj widzimy tysiąc osiemset, jeżeli weźmiemy wykres świecowy, o tutaj tysiąc osiemset dziewięć, prawda, złoto kosztowało w październiku, no i do e, października wzrosło tysiąc dolarów, tak, więc to jest bardzo dużo, pięćdziesiąt procent, tylko że masz złoto, wiesz, że to złoto masz. Dodatkowo pamiętajmy o tym, pamiętajmy o, pamiętajmy o tym, że złoto jest o tyle wartościowe, złoto jest o tyle war-, wartościowe, że ze złota robi się wiele rzeczy. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale na przykład tutaj sobie kliknąłem is gold in SIM cards, czyli wiecie, te SIM, SIM karty do telefonów, tam nie wiem, All, Orange Play, czy tam Plus, nie wiem co tam jeszcze jest, no te wszystkie SIM karty, one są zrobione ze złota. W jednej SIM karcie jest tam zero przecinek zero jeden złota, prawda? I wystarczy, i żeby, żeby u-, proszę sobie, tutaj mamy następny taki artykuł i tutaj w tym artykule jest napisane, że na każdej SIM karcie jest osiem miligramów złota. To znaczy, że każda karta, szanowni państwo, potrzebuje osiem miligramów złota, aby stała się kartą SIM. I wiecie, i do uzyskania, do uzyskania trzech tysięcy pięciuset siedemset, trzech tysięcy pięciu, <laughs> przepraszam, trzech tysięcy pięciuset siedemdziesięciu jeden SIM kart potrzeba jednego grama złota, prawda? A te karty ludzie ciągle wymieniają, więc tylko i wyłącznie na potrzeby SIM card złoto jest używane na samo, na masową skalę, na s-, masową skalę. Ile razy zgubiliście kartę? Ile razy, ilu ludzi ma wiele kart, prawda? pięć kart, dziesięć kart, biznesy mają też setki, tysiące, prawda, tych SIM kart, więc na SIM karty, y, masowo potrzeba złota. Szanowni Państwo, tylko trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden simek to jest już gram złota. Proszę sobie to wyobrazić, już gram złota, tak? Jeżeli to jest prawda, bo wszędzie jest napisane, że to jest prawda, no to, e, złoto jest używane na masową skalę do właśnie SIM card. I to właśnie tutaj jest te clue, że z Bitcoina czy z Dogecoina nie zrobisz SIM karty. Dodatkowo złoto jest używane oczywiście do pierścionków, do biżuterii, ale złoto jest używane także w innej technologii, jak komputery, smartfony. Proszę sobie wyobrazić, że jeden komputer ma zero przecinek trzy grama złota, tak, że właśnie trz-, trzy laptopy, z trzech laptopów wyciągniesz jeden gram złota. No z trzech laptopów jeden gram złota, prawda? Więc z czterdziestu laptopów czy z pięćdziesięciu laptopów, jeżeli masz pięćdziesiąt laptopów, to wyciągniesz z nich uncję złota. Wiadomo, trzeba te laptopy mieć, trzeba je rozebrać, trzeba te, y, płytki, w których jest to złoto, przetopić, prawda? No ale tam jest dużo złota. Po prostu tam jest dużo złota, szanowni państwo, tak? Ludzie, to tu macie gotowy y, pomysł na biznes. No może z tymi SIM kartami to tak nie za bardzo, bo nikt nie oddaje tych SIM kart. No ale popatrzcie, jaka to jest, jaka to jest statystyka. Tylko SIM karty, szanowni państwo, tylko SIM karty zużywają jeden gram złota na trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden kart. Ja podejrzewam, że dziennie, wiecie, dziennie w małym, w dziennie na przykład nie wiem, w Warszawie jest sprzedawanych trzy tysiące pięćset SIM kart, jak nie, jak nie więcej, prawda? Podejrzewam, podejrzewam, prawda? Jeżeli w, Pol- w Polsce na przykład jest czterdzieści milionów ludzi, prawda? I założymy, że na czterdzieści milionów ludzi przypada, nie wiem, dwieście milionów czy trzysta milionów SIM kart, no to one się psują, one się zużywają i trzeba je wymieniać, prawda? A to jest tylko Polska. I dlatego złoto jest potrzebne do czegoś, a Bitcoin, yy, Sritcoin, Dogecoin czy tysiące innych coinów, tak, jedne rosną, drugie przestają istnieć, na trzecie nabierają się dwudziestojednolatki, które wysyłają dwa miliony złotych i zostają potem bez pieniędzy. Cóż to za tragedia jest. A jakby taka dwudziestojednolatka poszła sobie za te dwa miliony złotych, kupiła po prostu sobie w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złota, dwudziestego trzeciego złota, to dzisiaj z tych dwóch milionów miałaby trzy miliony, prawda? Byłaby milion do przodu, miałaby złoto, mogłaby sprzedać, prawda? Gdyby kupiła to, to w listopadzie, no, po, no to miałaby jeszcze więcej, prawda? Ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Pamiętajmy, że złoto kupuje się wtedy, gdy jest tanie, a jak chce się zyskać, to się sprzedaje wtedy, gdy jest drogie, prawda? Ja nie namawiam nikogo do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe, szanowni państwo. Ale yy, ciągle to tłumaczę ludziom. Ciągle to tłumaczę ludziom. Pa- papierki jak dolary można drukować bezustannie. Drzewa rosną, można drukować dolary, funty brytyjskie. Funtów brytyjskich tyle nadrukowano, że funt brytyjski, szanowni państwo, kiedyś jedna uncja, kiedyś jedna uncja kosztowała piętnaście funtów, ale tak nadrukowali funtów brytyjskich, tak funt brytyjski stał się bezwartościową walutą. Nadrukowali tyle tych funtów brytyjskich, że jedna uncja dzisiaj kosztuje, wiecie, dwa tysiące, e, najwyższy kurs był dwa tysiące sto sześćdziesiąt funtów, z piętnastu funtów na dwa tysiące sto sześćdziesiąt funtów brytyjskich. Funt brytyjski zawalił się sto pięćdziesiąt razy do ceny złota, no bo go drukują, drukują, wytwarzają, drukują, niskie oprocentowania kredytów, prawda, ludzie zaciągają te kredyty, jest produkcja pieniądza, tego pieniądza jest dużo, prawda, tak to wygląda, no i dlatego cena złota rośnie. Oczywiście y, mogą wymyśleć jakąś inną technologię na SIM karty zamiast złota, może mogą używać srebra, No ale wtedy tego srebra będzie pewnie trzeba więcej zużyć na tych SIM kartach, prawda? Więc srebro wtedy podrożeje. Mogą użyć platyny. No to ja nie wiem, czy mogą, ja oczywiście nie wiem, czy mogą, bo ja nie wiem, czy ta technologia jest odpowiednia, ale dobra, jak przestaną używać złota, jak złota zabraknie, to będą używać platyny. No to platyna będzie droga. No jak przestaną używać platyny, to zaczną używać jeszcze jakichś innych metali. Nie wiem, które są różne, przecież na świecie jest dużo metali, prawda, od srebra po złoto, platynę, jest jeszcze wiele, wiele innych metali, o których Państwo nie słyszeli. Są to różne, różniste metale, no to tamte metale zaczną drożeć, prawda? Ale złoto, o to chodzi, że jest najtwardszym metalem w takich ilościach, e, jakie my mamy na świecie, prawda? Tak więc wtedy srebro zacznie drożeć, ale jak to srebro zacznie drożeć, no to jak będzie za drogie, to znowu złoto potanieje, prawda? Zaczniemy używać tego złota. No i tak w kółko, w kółko, w kółko, w kółko, w kółko i to tak właśnie się, szanowni Państwo, będzie działo. Wiecie, a jeżeli pieniędzy będzie przybywać, no to te złoto i tak będzie rosło. No i koniec, kropka, no nie ma innego, szanowni Państwo, wyjścia. Yy, I tyle. Tak, mogą zmienić, yy, mogą, szanowni Państwo, zmienić technologię i zamiast złota będą używać srebra, tak jak powiedziałem, w komputerach. Yy, będą używać jakichś innych metali, no ale wtedy tamte metale podrożeją. No ale przecież na, na, jeżeli podrożeją, to wtedy złoto znowu stanie się atrakcyjniejsze i znowu będzie drożeć. I pamiętajmy o tym, że z roku na rok trzeba coraz więcej płacić, na przykład tam gdzieś w Stanach Zjednoczonych ostatnio jakaś gruchnęła wiadomość, że mają dużo złóż czegoś tam, prawda, w Stanach Zjednoczonych, czegoś tam, mają dużo złóż czegoś tam. No tak, ale w Stanach Zjednoczonych ludziom za pracę trzeba dużo płacić, prawda? I trzeba to też transportować wtedy na przykład do Europy, czy do Chin, czy do Indii, czy gdziekolwiek. No w Australii też można wydopywać różne rzeczy, no ale potem to trzeba transportować, prawda? Pamiętajmy o tym, że to wtedy są koszty benzyny, pracy. Amerykanie dużo zarabiają, opowiada się, że w Ameryce jest bida i tak dalej. No nie, nie jest bida, bo jest bieda, ale też jest i wielkie bogactwo. O to chodzi, prawda? Że Ameryka jest wielkim krajem, tak jak w Europie jest wielkie bogactwo i jest wielka bieda. Gdybyśmy pokazali biedne kraje Europy, no to no biednie by było, prawda? No ale w tej samej Europie kilkaset kilometrów dalej, czy tysiąc kilometrów dalej, już jest bardzo bogato, prawda? Tak, tak więc w Ameryce trzeba płacić za takie rzeczy także, prawda? Oni drukują te pieniądze, więc pamiętajmy o tym wszystkim, szanowni państwo, że jeżeli zakopiesz sobie Kilogram złota, no to i odkopiesz ten kilogram złota za pięćdziesiąt lat, to dalej będziesz mieć kilogram złota. Oczywiście nikomu nie proponuję zakopywać swoje pół kilo złota, tym bardziej w jakimś dziwnym miejscu, gdzie ktoś ci to złoto może po prostu ukraść, prawda? Ale jeżeli zakopiesz na dysku Dogecoina, czy też Bitcoina, to ten Bitcoin czy Dogecoin na pewno na tym dysku nie przetrwa, prawda? Nie będzie miał żadnej wartości, prawda? No bo ten dysk zgnije, zepsuje się, więc nie będziesz już miał swojego Dogecoina czy Bitcoina, ale jak jakimś cudem wytrzyma twój dysk w tym słoiku zakopanym i tą Dogecoina może już nie być na świecie, no ale złoto na świecie będzie, prawda? I to jest właśnie to clue. Tak, są takie właśnie sprawy, jeżeli chodzi o, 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 te, o, te, o te bitcoiny i to wszystko, że to łatwo spieniężać, bo to spieniężasz, no to nie jest fizyczny produkt, no ale fizyczny produkt ma też do siebie, że potrafi przestać istnieć, prawda? Złoto nie może przestać istnieć, no chyba że zrobisz z niego sto milionów SIM kartek, które się wydrapią, zadrapią, złoto się rozdrapie, prawda, i tam rozpadnie <laughs> i nie, i tyle, prawda? No ale do tego trzeba wielkiego procesu. Tak więc, szanowni państwo, pamiętajmy o tym, że tak, złoto może się zawalić o pięćdziesiąt procent, ale czy to będzie źle? No nie, to nie będzie źle, jeżeli cena złota by się zapadła o pięćdziesiąt procent dla tych, którzy złoto chcą kupić, prawda? Bo jeżeli złoto by na przykład zapadło się do poziomu dwa tysiące, czy to jest źle? No dla tych, którzy kupili na górce i akurat chcą sprzedać, jest źle, ale dla tych, którzy nawet kupili na górce i zaczekają i to złoto wreszcie wzrośnie, to nie ma żadnego większego znaczenia. Ale to ma znaczenie dla tych, którzy na przykład chcieliby tanio złoto kupić, bo jak cena złota spadnie do dwóch tysięcy, a najlepiej dla tych, którzy by chcieli kupić, żeby w ogóle cena złota spadła do tysiąca, to to by był raj, szanowni państwo, żeby spadła do tysiąca, bo wtedy jest małe prawdopodobieństwo utraty, prawda? Małe prawdo, chyba że wiecie, no mówię, że y, złoto przestałoby mieć jakiekolwiek zastosowanie na świecie w czymkolwiek, ale to jest najtwardszy metal na świecie. Są inne jakieś tam y, metale, które niby są twardsze, ale ich nie ma, po prostu ich jest bardzo mało, uzyskać je trudno, y, jakkolwiek nie da się ich używać, prawda? No to wtedy srebro będzie drożeć, dlatego trzeba i dywersyfikację ryzyka wprowadzać, prawda? Bo na srebrze też można tyle zarobić, dużo zarobić długoterminowo, wiadomo, że też y, trudniej odsprzedawać, no ale właśnie, no o, o to chodzi w inwestycjach. Jak ktoś chce, y, wiecie, to, to nie jest hazard, prawda? No i właśnie, jeżeli złoto by się zapadło do tysiąca, do tysiąca dolarów za uncję, no to to by był raj. No bo jeżeli zapadnie się do tysiąca dolarów za uncję, proszę sobie wyobrazić, to by był raj, ponieważ wtedy tylko, ja oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania, gdy złoto spadnie do tysiąca, ale to by był raj, prawda? Jeżeli by były normalne warunki, prawda? Jeżeli technologia A I nam nic nie wymyśli lepszego, prawda? Bo też do tego może dojść, że pierwszy raz w historii Ziemi, w historii ludzkości będzie coś fajniejszego niż złoto. To, szanowni państwo, jeżeli zapadnie się do tysiąca z trzech tysięcy, no to znaczy? Co to znaczy? No, że jest bardzo, ale to bardzo tanie, więc już trudno będzie się złotu zawalić dalej. No bo jeżeli dzisiaj mamy uncję złota po Mieliśmy uncję złota po dwa tysiące osiemset i by na przykład cena złota się zawaliła do dwustu e, dolarów, no to każdy będzie chciał kupić sobie to złoto, prawda? Ale gdyby się złoto, to już o dwustu dolarach nie będziemy mówić, ale jeżeli złoto by się zawaliło do tysiąca dolarów, no to tylko to złoto kupować, no bo wiadomo, że ono wtedy będzie tak skakać, prawda? Będzie skakać i tylko i wyłącznie, wiecie, kupować tanio, sprzedawać drogo. No to to by był raj, ajajaj, prawda? Bo y, wtedy złoto, szanowni państwo, byłoby zwyczajnie e, przewidywalne cenowo, bo jak coś rośnie mocno, no to wtedy może spaść. Jednak pamiętajmy o tym, szanowni państwo, że dzisiaj w ogóle byśmy się nie obrazili. Dzisiaj byśmy się w ogóle nie obrazili, gdyby cena złota wynosiła nie y, dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt dolarów, nie dwa tysiące osiemset jak przed chwilą, a nawet trzy i pół tysiąca dolarów, cztery tysiące dolarów. Szanowni państwo, wystarczy, żeby y, ludzie zrozumieli, że y, papierki, tak jak funt brytyjski, one w ogóle nie mają żadnej wartości, nie trzymają żadnej wartości, prawda? Są bezsensowne, że już lepszy jest frank szwajcarski, no to złoto jeszcze bardziej wybije, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość. Zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, klikania łapeczek w górę, merytorycznego komentowania, rozpowszechniania tego filmu gdzie się da. Bądźmy bogaci, bądźmy mądrzy. Pozdrawiam, cześć.